Hej, druga część dla trójeczki, bo na pewno chcecie wiedzieć. Tak sobie pomyślałam, że jednak dokończę, bo będą zapewne będą zapytania, bo czytanie jest tak piękne, czytanie jest tak wymowne, i, że ja to muszę tą całą historię jednak przedstawić. Tak czuję. Yy, czyli kontynuacja, moi drodzy. Ja teraz to pokładam i już wam wytłumacz-, będę wam tłumaczyć, o co chodzi. Dalej. Czyli, moi drodzy, co teraz się dzieje? Co teraz się dzieje? Ano, jak już uświadomiliście sobie, uświadamiacie sobie, że po co to wszystko było, po co się działy te ciosy, po co przychodziły te ciosy, po co to było. Ano to było po to, żebyś yy, w tej swojej słabości zobaczył siłę. Po to, żebyś teraz mógł być słaby. Żebyś nie bał się być słaby, że jesteś już teraz tak silny, że nie boisz się być słaby, nie boisz się ludzkich słabości. Otwierasz się na miłość. I bardzo dobrze, bo ta miłość idzie, być może u niektórych już przyszła, rodzi się teraz w tym momencie i zobaczcie, jak to wyszło. No, karty nigdy nie przestaną mnie zadziwiać. Ułożyło się to w piękną historię. Czyli co? E, moi drodzy, tutaj tylko sobie zważcie na to, że tak czytam dla kobiet i dla mężczyzn, więc nie mogę tutaj mówić ona, on, ona, on. Proszę sobie, <laughs> ja wiem, że jesteście tak inteligentni i jesteście bystrzy. Moi słuchacze są tak inteligentni, tak są bystrzy, że będą wiedzieli, o co chodzi. Czyli ja mówię z pozycji kobiety, a panowie sobie to na pewno też przełożą na spojrzenie na to z pozycji mężczyzny. Czyli tak, tu jesteś ty, tutaj teraz mówię jako kobieta, tu jesteś ty, bo ta karta była pierwsza właśnie i yy, ty teraz sobie dajesz, dajesz jakby przyzwolenie na coś, na to, żeby w końcu czuć, odczuwać, nie bać się tego, nie bać się powtórnie otworzyć na miłość. I dzięki temu, że nie boisz się tego, że przestaniesz się tego bać, to do ciebie przyjdzie. Przyjdzie to do ciebie z właściwego źródła. Jest to te same królestwo, czyli tak jak powiedziałam tam w tym czytaniu ogólnym, w pierwszej części, to jest wspólna pasja, wspólne cele. Wy się zrozumiecie. I to będzie dobre. Tym bardziej, że jest to przeznaczone. To jest przeznaczone i tak jak powiedziałam w tym czytaniu ogólnym, bo mi się ściśle z wami to wiąże, czyli te, te całe czytanie ogólne, które było na początku, jest do was. W stu procentach do was. Jest to z góry przeznaczone. No czas się wypełnia. Czas się wypełnia. I, i wraca do ciebie właśnie to po okręgu, czyli te twoje marzenie, ten twój sen, który kiedyś się zrodził, że jest gdzieś taka osoba, on się teraz właśnie spełnia w tym momencie. I teraz idzie to do ciebie, dlatego że jakby przez, zostało ci to przesłane, że ta osoba też to czuje, też jakby dała takie przyzwolenie, czyli ten puchar wysłała do ciebie. Widzicie? To jest ten puchar, ten król. Mężczyźni, przekładajcie sobie to na panią, czyli ta królowa wysyła ci ten puchar. Wysyła ci ten puchar.
Już ten, ten kurier go niesie, ten puchar do ciebie. I co? Co ty odpowiesz? Czy odpowiesz tak? Czy to będzie tak? Myślę, że odpowiesz tak. Bo to jest, tak jak powiedziałam, to jest coś dobrego, to jest coś z przeznaczenia. I proszę mi tu żadnych eksów pod to nie podpisywać. O, nie. No, bądźmy uczciwi, ja tutaj nie czytam na żadnych eksów. To jest coś zupełnie nowego. Nie jest to nikt, kogo znasz. Nikt, z kim byłeś. O, tak ci powiem. Żadna toksyczna relacja. Więc tutaj nie łudź się, że czytam na toksyczną relację, w której byłeś. No i teraz tak jak powiedziałam. Dobrze, tutaj się pokazała ta królowa. Wiecie co, i ta królowa, ona się zmienia też. Ona, ona, ona tutaj, ona jest, ona ma fajną taką energię. Co prawda czwartej królowej denarów nie wyciągnęłam. Znaczy zaraz może jakoś tak jeszcze weźmiemy, zobaczymy, że akurat wyjdzie. Tamte układy się pewnie obrażą, bo dla Was jest naprawdę długo, ale tu jest specjalny układ i dlatego muszę go przedstawić. Ta królowa, czyli ta królowa, która tak się zasłaniała przed tym uczuciem, która tak tą szabelką wymachiwała, ona zmienia się w królową pucharów, czyli tą, która chce kochać, która to serce ma otwarte i chce, chce po prostu przyjąć to, co jej będzie ofiarowane. I ona jest też jednocześnie, widzicie, kobiet w jednej, panowie mężczyźni, tutaj wy, wy po prostu przekładajcie to na mężczyzn, czyli ile mężczyzn jest w tym jednym panu, was. Ale ja mówię z pozycji kobiety, dlatego że nie będę tu gmatwać. Jest mi łatwiej w ten sposób. Ona też jest gotowa walczyć o to uczucie, ale walczyć właśnie nie w taki sposób, że wiecie, tak o, nie, to jest walka, po prostu to jest pasja. Budzi się też w niej pasja. To uczucie, te uczucie też jakby mm, będzie, a, mm, będzie, będzie też tak jakby tym płomieniem, który rozpali tą kobietę, tego mężczyznę i ten ktoś zacznie tworzyć. Zacznie tworzyć, zacznie kreować też. I tutaj pojawia się też, wiecie co, idea, bo jest taka idea właśnie pójścia dalej, pójścia w to w ogóle. Dlatego, dlaczego mi się to łączy? No bo to jest to same królestwo, widzicie? Jest ten puchar, mamy te puchary, on i ona mają te puchary. Oni sobie tak jakby nawzajem te puchary wysyłają. No bo to idzie, no, taka pętla po prostu się tworzy. I co tutaj jest? Tu się pojawia właśnie idea tego, że te puchary można połączyć, można, że można stworzyć coś wspólnego. Taka idea, taki rozbłysk właśnie tej supernowej, tak jak powiedziałam, widzicie? Uderzenie właśnie w takie, Uderzenie po prostu w ziemię, gdzie za chwilę wytryśnie źródło z tego. Narodzi się coś po prostu. I tutaj jest, to od ciebie zależy, czy ty w to, w to pójdziesz, czy jesteś na to gotowy, czy jesteś przejść przez tą rzekę. Być może to, ja bym tutaj też czytała, że mogą być to relacje właśnie takie, globus widzicie? Mogą to być relacje, gdzie oddziela, gdzie jesteście w innych krajach, w innych miastach, w innych krajach, dzieli was odległość. I tutaj właśnie ty przymierzasz się, ta osoba przymierza się do przekroczenia tego. I od ciebie zależy, czy ty to zrobisz. A myślę, że zrobisz z czasem, tylko będzie to wymagało naprawdę czasu. Będzie to wymagało czasu, zrobienia tego mądrze, czyli tak jak trzeba w denarach, punkt po punkcie, level po levelu. Ale co? To, to, to jeszcze cię wzmocni na tej drodze. Widzicie, następna karta mocy. Dwie karty mocy w tym układzie się pojawiają, czyli to będzie dalej dla ciebie właśnie takim tym, czyli to, co się będzie działo, nawet jeżeli będą trudności tutaj wynikały na tej drodze do siebie, ale to tylko będzie was wzmacniać i znów będzie właśnie, co was nie, nie zabije, to was wzmocni. Czyli ta miłość będzie wzmocniona, pomimo tej odległości, która tutaj mi się pokazuje. Że właśnie to może być ta odległość, która póki was dzieli, ale jest, jest kontakt, ten kontakt będzie. Gdzie ten ptak tutaj? Messenger. Messenger w jakiejkolwiek postaci. I moi drodzy, jak powiedziałam, wraca sen, wraca sen, wraca marzenie. Nie marzenie o jakiejś tam konkretnej osobie, która gdzieś została w przeszłości. Nie. To jest marzenie, wy wiedzieliście po prostu, że ta osoba gdzieś jest. I to wraca właśnie. To teraz właśnie wraca. Wraca po prostu do was. Jest wam oddana sprawiedliwość. Czyli to, co się działo, to było po to, żeby was pięknie ukształtować. Żeby was właśnie a, wzmocnić, ukształtować, obrobić właśnie jak ten diament taki. I teraz, moi drodzy, i znów pokazuje mi się czas. Lipiec, sierpień. To się często pokazuje tutaj, no ale oddanie, zostanie właśnie wam oddana sprawiedliwość, czyli dostaniecie swoje. Dostaniecie swoje, to co, to, co, to, co wasze było zawsze. Tylko musieliście na to trochę dłużej poczekać. Ale, no, moi drodzy, no i co? I co tutaj się pojawia? Lipiec, sierpień znów. Hm. Eee, dobrze. Obiecałam, że jeszcze jedną talię, tak? Wezmę. Zobaczę, co tam się pokaże. Jaką by tu talię wziąć dla Was, moi drodzy? Okej, weźmiemy mm, tą. Czym co tutaj pokażę jeszcze do tego? Jest to, to piękne, spójne. Jeszcze tutaj Wam położę tą kartę, żebyście widzieli te połączenie tych dwóch pucharów. Czyli póki co dzieli Was faktycznie coś, bo sobie przez morze przesyłacie coś, <laughs> wiadomości, to mogą być właśnie wiadomości, że już rozmawiacie ze sobą. Czyli przesyłacie sobie te puchary.
Ale i tutaj idzie połączenie tych pucharów. Te puchary się połączą. One nie będą, ty, one po prostu staną obok siebie. O, twarzą w twarz z tymi swoimi pucharami w końcu. Staniecie. Już nie będzie, że trzeba będzie gdzieś tam daleko coś przesyłać z daleka. Nie? Hm, widzicie? Tak, patrzcie. Następna dwójka pucharów. No nie, nie wierzę. Wierzę. <laughs> Nie wierzę, wierzę. Sama wypadła i sama wypadła, także dwie, dwie, moi drodzy, dwie karty mocy, dwie, dwie karty y, dwójki pucharów. I to jest, tutaj jest wspólne picie z tych pucharów, czyli nikt nikogo z niczego tutaj nie okrada. Dzielicie się pięknie. To tak jak, jakby runa Gebo, prawda? Tutaj się nad wami rozpościerała. Osoby, które właśnie zajmują się runami tutaj. Piękne właśnie takie, piękna wymiana, piękna wymiana. Co chcę, co jeszcze te karty pokazać? Cesarz. No. Król buław, tam była... O kurcze! <laughs> O kurcze! E, no, kochani, jeszcze czegoś chcecie? Jeszcze chcecie jakiegoś potwierdzenia? E, dwójka buław. No, <laughs> no to od ciebie zależy. Od ciebie zależy. Ty musisz podjąć decyzję. To jest, to jest, no podejmujesz tutaj decyzję. I co? No dwie pary macie. Macie e, króla, króla pucharów z królową pucharów, e, króla buław z królową buław, królowa buław pokazuje się drugi raz. Dwójka buław dwa razy. Ptaszek tutaj. Messenger. Hmm. <laughs> Czyli jest, jest między wami, jest między wami cały czas kontakt, jest wymiana taka właśnie tutaj. Przesyłacie sobie wiadomości. Ech, pięknie. Dobrze. Nie kuśmy losu, prawda? Nie będziemy kusić losu. Ale tu jest jeszcze as buław, czyli i siód... Och, ptaszki szepczą. No, teraz tutaj patrzę, co, co ptaszki szepczą. No ptaszki szepcze, szepczą, że jest dobra energetyka, że jest dobra energetyka i, i no, niech ten kontakt trwa. Ku dobremu to idzie. Dobrze, bo mnie, bo mnie naprawdę reszta układów tutaj y, wyklnie, przeklnie. I będzie, że robię tutaj jakieś, jakieś kumoterstwo, jakieś układy, no ale to jest był taki, wiecie, pasjonujący układ, że ja to musiałam zbadać, bo no nie dałoby mi to spokoju. A teraz już będę spokojna. Dobrze. Dobrze, moi drodzy, to było tyle. Mm, gratuluję trójeczkom, gratuluję przepięknego układu. Cieszę się razem z wami. Cieszę się razem z wami i cóż, moi drodzy, do następnych razów. Pa, trzymajcie się cieplutko. Pa!